Witam wszystkich. Dzisiaj specjalnie z okazji tej odwiedzin w naszym klubie posiadacza klasy mistrzowskiej w grapplingu Mateusza Juskowiaka. Mamy okazję z nim porozmawiać. Jak ty się tam właściwie nazywasz? Kolec?
Bolec.
Właśnie, witam.
Witam wszystkich, witam Cię.
No, e, powiedz, przyjechałeś tutaj do nas e, troszeczkę sobie potrenować. Jak twoje wrażenia? Porobiłeś coś?
O, porobiłem, nie? Sporo i wrażenia jak najbardziej pozytywne. E, tutaj miałem przyjemność między innymi z Tobą, czy z Twoim trenerem Radkiem, jeszcze paru, paru chłopaków ciężkich, e, Tomek Kongo, czy tutaj nie, nie znam wszystkich.
Mm.
Także na plus, nie? Pozytywnie.
Ostatnio udało ci się, e, może nawet no nie udało ci się, no zwyciężyłeś po prostu Mistrzostwa Polski w grapplingu, e, co zaowocowało powołaniem cię do kadry narodowej przez trenera Piotra Bagińskiego. Jak się czujesz z tym?
Dobrze.
Czujesz się jakoś w jakiś specjalnie wyróżniony?
No czy się... Czy ja wiem? Nie, chyba nie, no. Yy, skoro, skoro te, te, te zawody
Bądźcie zdrowi!
yy, pokazały trenerowi, że, że jest tam gdzieś na, dla mnie miejsce, to, to dobrze, cieszę się i, i myślę, że, że, że po, znaczy postaram się dać dobry występ na, na Mistrzostwach Świata. Nie?
Wiesz, no ja jako, e, oprócz tego, że jako wielki fan, e, w pewnym sensie no też zawodnik, e, ja uważam, że to jest jak najbardziej zasłużona nominacja. E, a czy mógłbyś e, opowiedzieć troszeczkę na temat przebiegu swoich walk, bo e, jakby nie patrzeć, wyjątkowo dosyć, e, była to jedna z najniżej obsadzonych kategorii.
Yy, dokładnie. Było sporo było osób w naszej, w mojej kategorii. Yy, no i miałem cztery walki, chyba najwięcej ze wszystkich. Miałem jedną przedwalkę, tak jakby w pierwszej rundzie, reszta, reszta czekała na drugą rundę. Yy, pierwszą miałem z, z Andrzejem Koseckim, którego pozdrawiam. Yy, tam bodajże było jakieś nieudane wejście w nogi, gdzie wyszliśmy za matę. No i później wznowienie i, i z pleców yy, próba sweepa z mojej strony.
Yy, I przejście do Taktarowa. Skończyłem Taktarowem walkę. Yy, w drugiej yy, miałem w drugiej walce yy, Artura Głuchowskiego,
Uff, mocny zawodnik.
mojego serdecznego kolegę, któremu niestety uszkodziłem troszeczkę kolano. Niestety musieliśmy zawalczyć. No i tam się skończyło balacha na nogę, nie? W trzeciej, następnym serdecznie moim kolegą e, Michałem Wysockim z, z Gdyni. E, no to była dosyć ciężka ta walka, tam się skończyło jakoś e, jeden jeden, on miał jeszcze jakąś tam karę czy coś. Generalnie na punkty, nie? No i w finale z, w finale z Sebastianem Maciejewskim też na punkty, chyba za obalenie i tam przejście gardy czy coś.
E, wiesz co, no i właśnie, e, że tak wrócę troszeczkę do tej walki twojej z Sebastianem Maciejewskim. No, e, ja osobiście, moje wrażenia takie, które e, powiedzmy przeżyłem w trakcie tej walki, no zawodnicy w tej wadze nie ruszają się tak jak wy, nie? Co, e, nie wiem, motywuje cię do tego, żeby właśnie e, być e, na tyle ruchliwym zawodnikiem, jak na tą wagę, no bo je- jednak nie oszukujmy się, e, wagi ciężkie to są przede wszystkim techniki siłowe, a e, widząc, e, w- jak ty robisz na przykład techniczne przejście gardy, e, czy nie wiem, e, próbujesz się wkręcać do jakichś technik a la Berimbolo, e, to są naprawdę dziwne rzeczy jak na tą wagę, nie?
Znaczy się, no, tak jakby powiem ci, no, od początku gdzieś jakoś tam zawsze, zawsze wiadomo, ta siła gdzieś tam zawsze jakaś jest, ale nie uważam się za jakiegoś najsilniejszego zawodnika. Może się tak wydaje, ale, ale tak nie jest.
No przy Michale Wysockim na pewno nie.
O, na przykład, nie? O, i wiesz, no muszę szukać tutaj jakichś rozwiązań technicznych. Zawodnicy ciężcy są, powiedzmy, no, troszeczkę słabsi technicznie. No i to jest moja szansa, nie? No i wykorzystuję ją czasami.
No naprawdę,
I, walc- i słabo walczą z dołu, także mi to pasuje. Mi to pasuje walka z pleców i, i ten. Ale też cały czas zapasy robię, także tutaj w zależności od przeciwnika też dobieram jakąś taktykę, nie?
że tak powiem, gry zapaśnicze nie odpuszcza.
Nie, pewnie, że nie.
E, A w, wrócimy jeszcze trochę dalej przed zawody te właśnie w Poznaniu, mianowicie cofnijmy się głową do Słowenii. Nie jest to e, dla Ciebie jako zawodnika na pewno e, przyjemniejsza część tych wspomnień, ale e, gdybyś mógł nam troszeczkę, tak powiem, odtworzyć to, co się tam działo.
No, no więc tak, no, no co, w pierwszej walce tam e, wygrałem z e, pięciami za plecy z Finem, z którym też e, walczyłem rok wcześniej, tam na Finlandię Mistrzostw Europy. No i w drugiej walce trafiłem na Aleksandra Transa, no tutaj tam znany zawodnik. No i co? No, nie po mojej myśli, no, wpiął mi się za plecy, obudziłem się za późno pod koniec, no i coś tam miałem tam tą nogę powiedzmy dwa razy, ale tak jak tam ostatnio ktoś wrzucił tam filmik,
Ciekawe kto.
jeden tam złośliwiec, no i no i co?
Powiem Ci tak, że ja na przykład odniosłem wrażenie takie, że w dużej mierze zawiodło przygotowanie fizyczne. Czy czułeś się dobrze przygotowany do tych zawodów?
Mm, szczerze mówiąc, nie były to jakieś tam super, super specjalne przygotowania. Zaliczyłem ob-, obóz berserkerów pod koniec sierpnia, ale poza tym, no powiedzmy, no, że, że nie był to jakiś szczyt przygotowania. No i możliwe, możliwe, że masz rację, no troszeczkę mogło tam zabraknąć zdrowia, no i
No cóż, teraz w takim razie obaj tak naprawdę będziemy się przygotowywać na kwiecień, na najbliższe Mistrzostwa Europy. A w ogóle tak po prawdzie to po Mistrzostwach Świata A D C C, w których brałeś udział, no zniknąłeś na jakiś czas z polskiej sceny grapplingowej.
dokładnie.
Czym była spowodowana ta absencja?
Yy, znaczy tak, yy, z A D C C przyjechałem z kontuzją w tej walce z Jeffem Monsonem. Yy, Strzeliło mi wiązadło w kolanie. Tam w jednej sytuacji miał, trzymał mi nogę, ja próbowałem jakiś tam, jakiegoś ruchu, no i poczułem tam, było jakieś chrupnięcie. No i po, po chwili, po chwili już mnie noga bolała i, i także przyjechałem z tą kontuzją, tam jakieś dwa miesiące troszeczkę ją tam wzmacniałem, nie? No bo to było, to było wiązadło poboczne, ale nie wymagało jakichś tam zabiegów, także no po jakichś tam dwóch miesiącach powiedzmy wróciłem do treningów, z tym, że miałem zamiar troszeczkę w M M A powalczyć, czy tam zadebiutować na jakichś amatorskich zawodach i tak dalej. Dopiero, dopiero to, to zrobiłem w kwietniu, tydzień po, po A D C C Submission. Dlatego też nie, nie wystartowałem na Mistrzostwach Polski, bo, bo miałem za tydzień tą, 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 te zawody amatorskie M M A. To miałem jedną walkę, tam wygrałem przez y, duszenie z jakimś chłopakiem tam przez trójkąt rękami.
I co, pójdziesz w to dalej? Pójdziesz dalej w M M A?
Wiesz co, nie wiem, sam nie wiem. Na, na dzień dzisiejszy tutaj chcę się skupić pod, pod ten grappling. Później na pewno kwiecień ta A D C C priorytet w przyszłym roku, jeśli, jeśli się odbędą i, i, i wszystko będzie ok. No,
Odbyć to się one odbędą, tylko pytanie gdzie.
aha, no to, to dobrze, no byle, byle gdzieś blisko, to, to na pewno się zjawię, żeby tam spróbować ten, ten awans walczyć.
Choć mam dla Ciebie jedno e, takie małe ostrzeżenie. P T Liner w zasięgu.
Już tak. <laughs>
<laughs> Bo ten, bo już wrócił do swojej naturalnej wagi, już,
Teraz już przegrał, to już jest, już, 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 już go zjemy.
<laughs> już waży sto siedem kilo, także już sto siedem kilo, tak.
Tak, już ten? To za...
Miesiąc i miesiąc z zawodów.
To natura, to naturalnie to na pewno.
<laughs> Także chłopaczyna grubo jedzie, tym bardziej, że zapowiedział, że już więcej nie ma zamiaru w wadze do dziewięć dziewięć startować, bo Tomek Narkun go za bardzo naprostował tam. Nie? <laughs>
No, Tomek Narkun da-, daje się we znaki paru osobom.
Tak, a komu? Ciekawe komu. Hmm.
Nie wiem. Tak słyszałem coś.
Wiesz co, ja nie, ja nie słyszałem tego. Dobra, słuchaj, wiesz co, tak ogólnie to w ogóle e, patrzę na ciebie i wiesz co ci powiem, gruby jesteś.
O, muszę trochę zjechać. Nie?
Wiesz co?
Z pięć, z pięć kilo ja bym zjechał.
Słuchaj, mam tutaj od sponsora dla ciebie prezent. FireFit. Stary, używałem teraz w trakcie przygotowań e, do zawodów. E, oprócz tego, że e, pomaga ścinać wagę, to, proszę ciebie, fajnie podkręca przed treningiem. E, Firma Fitmax ogólnie robi bardzo dobre suplementy. Proszę, dla ciebie. Mam nadzieję, że uda ci się troszeczkę ściąć.
Dziękuję.
Na pewno ci się przyda. A co? No, a przede wszystkim życzę powodzenia w najbliższych przygotowaniach do Mistrzostw Świata. No i później w przygotowaniach do Mistrzostw Europy A D C C. No i życzę po prostu przede wszystkim kwalifikacji, nie? Na Mistrzostwa Świata. A dalej już najlepszego wyniku.
Dziękuję i wzajemnie.
Jeszcze podziękuj komuś, nie?
E, także, <laughs> e, chciałem, chciałbym podziękować e, paru osobom. E, ten tak, trenerzy e, Maciej Awglabus, e, dziękuję, e, Piotr Bagiński, dziękuję i Andrzej Kościelski, również dziękuję wszystkim sparring partnerom, e, znajomym, kolegom. E, tutaj podziękowania dla Kamila Umińskiego, e, Radka Turka za miłe przyjęcie, tutaj fajne sparingi. E, sponsorom firma Pitbull.
I jeszcze dwóm kolegom, takim prywatnym, powiedzmy, sponsorom, to jest kolega Michał i kolega Puch, Puszek. Dziękuję serdecznie.
Dzięki. Dla Was Mateusz Bolao Juskowiak. Tylko dla Was.